By było to możliwe, biorąc pod uwagę cyber_Folks, to wystarczy, że zalogujesz się do Direct Admin, przejdziesz do pewnej domeny i następnie, gdy znajdujesz się na stronie głównej, to wyszukujesz ustawienia domen i właśnie zobacz, tutaj będą przedstawiać się wszelkie domeny, które są dołączone do tego hostingu, a następnie pojawi się tutaj taka możliwość, tabelka pod tytułem separacja. Więc łatwo będzie Tobie dostrzec, czy w przypadku swojej domeny, czy kilku takich domen, które znajdują się na hostingu, czy masz włączoną separację. Zobacz, że tutaj mam włączoną dla tych wszystkich domen, bo gdyby tylko na jednej z nich nie była włączona separacja i ta witryna zostałaby zainfekowana, e, przez to zainfekowane zostałyby pliki, które się na niej znajdują, to automatycznie mogłoby dojść do dalszej infekcji pozostałych tutaj stron, które występują, a nie chcemy do tego doprowadzić. To, co jednak informuje nam cyber_Folks, to zobacz, że gdy decydujemy się na taką separację, to automatycznie przyczyniamy się do wyeliminowania funkcji P H P, na przykład takich funkcji. I to jest bardzo dobre działanie, bo to właśnie zabezpiecza taką witrynę. Natomiast może dojść do sytuacji, że gdy Tobie uda się włączyć taką separację, następnie przejdziesz na swoją witrynę, to nie będzie ona działać we właściwy sposób. Co zrobić w takiej sytuacji? Może w tym kierunku masz możliwość skontaktować się z daną firmą hostingową i ona udzieli Ci wsparcia, bądź musisz tutaj już skontaktować się z pewnym webmasterem. Ale w większości wypadków do tego nie dojdzie, a na pewno włączenie separacji przyczyni się do zwiększenia bezpieczeństwa Twojego całego hostingu, na którym możesz wtedy posiadać nie tylko jedną domenę, ale znacznie więcej. Mogą to być Twoje domeny, czy też Twoich klientów. To już zależy od Ciebie.